Przemienienie na górze Tabor miało ogromne znaczenie w historii zbawienia. W końcu nieczęsto Jezus w sposób tak jawny i oczywisty ukazywał swoją boską naturę. Przemienienie było przygotowaniem do męki, zapowiedzią chwały zmartwychwstania, wreszcie umocnieniem wiary przyszłego Kościoła poprzez ten opis ewangelisty o tym wydarzeniu. Ale czy tylko? Ale czy tylko tym? Czy oprócz tego jest czymś innym? Cud przemienienia był objawieniem chwały Bożej wobec trzech apostołów, a poprzez to stał się szkołą naszego kontaktu z Bogiem. W tej szkole możemy uczyć się, jak rozpoznawać Boże interwencje w naszym życiu. Po pierwsze, Pan Bóg mówi do nas w języku zrozumiałym. Bynajmniej nie chodzi o to, że do Polaka mówi po polsku, ale używa osób, wydarzeń, znaków, które my na naszym osobistym etapie historii zbawienia jesteśmy w stanie rozpoznać. Po drugie, objawieniu się Boga towarzyszą znaki, często zrozumiałe tylko w kluczu miłości przyjacielskiej czy oblubieńczej. Popatrzmy, że miłości nie da się zdefiniować przepisem prawnym. Chłopak rozumie pewne subtelne gesty dziewczyny i na odwrót tylko dzięki wzajemnej wrażliwości na siebie, tylko dzięki relacji, dzięki znajomości i bliskości. Po trzecie, Bóg objawia się albo w wielkich wydarzeniach, takich jak wyprowadzenie Izraelitów z niewoli egipskiej lub też przemienienie właśnie, ale także może objawiać się w lekkim powiewie wiatru, jak mówi w innym miejscu Pismo Święte, to znaczy w wydarzeniach niepozornych, czasami może nawet banalnych, które dopiero z czasem jesteśmy w stanie rozpoznać i zauważyć, że właśnie w nich był obecny pośród nas Bóg. Po czwarte, objawienia i Boże interwencje mają to do siebie, że naznaczają nas na długie lata, czasami na całe życie. I tym różnią się od emocjonalnych uniesień, które z czasem bledną pod wpływem doznań jeszcze intensywniejszych. Tymczasem spotkanie z Bogiem pozostaje w nas świeże na zawsze.
Po piąte, tego, że przyszedł do nas Bóg, nie musi zauważyć nikt dookoła, a przynajmniej nie od razu. Przecież i apostołowie o przemienieniu na górze Tabor nie mówili nikomu aż do czasu zmartwychwstania. No to po co ono było potrzebne? A jednak było. Tego, że przyszedł do nas Bóg, nie musi zauważyć nikt dookoła, a przynajmniej nie od razu. Jeśli chcesz spotkać przemienionego Pana, musisz wyjść w górę. Musisz na chwilę zostawić cały ten otaczający nas, pochłaniający świat, zatopić się w ciszy. A w ciszy jesteś w stanie usłyszeć inne dźwięki. Dźwięki Bożej miłości.